Cześć kochani, dzisiaj wyczekiwany film na temat gotowania obiadu dla osób z nietolerancją histaminy, glutenu i laktozy. Mogą to być trzy nakładające się nietolerancje, może być też nietolerancja pojedyncza, tak jak na przykład glutenu albo histaminy, albo laktozy. Najtrudniejsza jest i wymagająca najwięcej cierpliwości i samodyscypliny jest nietolerancja histaminy. Jest to temat rzeka, albo morze, albo ocean, która wymaga dosyć obszernej wiedzy. Przetestowana jest na mnie, zadziałała, a prowadzona byłam przez profesjonalnego klinicznego dietetyka. Oczywiście na każdą nietolerancję miałam osobne podpowiedzi, rady. Musiałam to sama jakoś sobie skoordynować. Żeby nie przedłużać, powiem, co jest nam potrzebne. Ryż, najlepiej krótkoziarnisty. Ja mam risotto, rice, ryż. Mięsko, są to drobiowe medaliony z kurczaka. Jako przyprawy użyjemy tylko sól, pieprz cayenne oraz odrobina cukru. Cukier nie jest konieczny. Jeżeli lubicie bardziej ostry, to zalecam cukier. Jeżeli dacie pieprzu cayenne mało, nie będzie wyczuwalna ostrość. Jakie warzywa? Cukinia, papryka czerwona, półnatki i pietruszki. Na początku, jeżeli ktoś dopiero przeszedł na dietę, nie polecam ani szczypiorku, ani młodej cebulki, ale jeżeli ta dieta już troszeczkę została wprowadzona i ten układ pokarmowy powoli jest jakby coraz bardziej rozszerzany jadłospis, można już dodać, ale dopiero jeżeli jesteśmy już wprowadzeni w kilkumiesięczną dietę. Głównie chodzi o histaminę. I co potrzebujemy do tego? Potrzebujemy garnek ze szczelną pokrywką oraz trochę większą patelkę, ponieważ pamiętajmy, jedzenie dietetyczne jest mniej kaloryczne i na pewno zjemy go więcej. Nie wspomniałam o mące bezglutenowej. Ja mam tutaj uniwersalną, bardzo polecam tą firmę.
Najlepsza by była mąka ryżowa, ale jej teraz nie ma. Dobrze. Tu jest porcja na dwie osoby. 3/4 szklanki ryżu płuczemy na sitku zimną wodą, aż spłynie, aż będzie woda przezroczysta. Jedna porcja ryżu, 3 porcje wody, czyli jeżeli tutaj, umówmy się, jest 3/4 szklanki ryżu, to dajemy 3 razy 3/4 szklanki wody. Ryż przepłukany. Teraz bierzemy ten sam pojemnik, czyli tą samą szklankę i jeżeli było 3/4 szklanki wody, wlewamy taką ilość wody 3 razy. 3 razy 3/4 szklanki wody wlane. Teraz soli dajemy pół łyżeczki i do pół łyżeczki soli dodajemy płaską łyżeczkę cukru.
Tak. Przykro.
Przykrywamy pokrywką. Dobrze, musiałam zmienić statyw, ponieważ nie dość, że mi nie utrzymywał stabilnie telefonu, to jeszcze zaczął wydawać jakieś dziwne dźwięki. Ryż się zagotował. Odstawiłam na chwilę z palnika, palnik przestawiłam na jedynkę i teraz, jeżeli palnik troszeczkę już ostygł, stawiam z powrotem, nie odkrywam pokrywki i około 10-15 minut trzymam na tym najmniejszym, na jedynce. Teraz tak, teraz trzeba przygotować mięso. Wezmę może sobie talerz do tego. Deskę będę potrzebowała do krojenia. No troszeczkę mam teraz gorzej, ponieważ nie mogę skierować właśnie tutaj kamerki niżej, ale jakoś sobie poradzimy. Medaliony. Solę z dwóch stron. Posypuję pieprzem cayenne. Ja bardzo lubię pieprz cayenne. Właściwie dzięki niemu się czułam lepiej. I zanim obrócę te medaliony, posypuję mąką bezglutenową, może być ryżowa. Zanim obrócę medaliony z kurczaka, muszę je obficie obsypać mąką bezglutenową. Dlaczego? Przecież nie będziemy tego smażyć, ponieważ przy nietolerancji histaminy smażenie podnosi histaminę. Jest tak zwane, są artykuły żywnościowe bogate w histaminę. Daję sól.
I także poprzez obróbkę termiczną oraz różne reakcje chemiczne, źle mi się lewą ręką, też się podnosi poziom histaminy. Są też różne powody, dlaczego histamina nie może w kontrolowany sposób się obniżyć. U mnie na przykład enzym trawienny, enzym, który ją po prostu powinien obniżać, ma za niski poziom. I jeżeli jest niekontrolowany poziom histaminy za wysoki, jeżeli jest czegoś za dużo, to wtedy jest nietolerancja. I zostawiamy to na chwileczkę. W tym czasie będziemy myć, kroić warzywa oraz nastawimy wodę na sosik. Coś w rodzaju, będziemy to szykować tak jak pulpety, żeby mięsko było soczyste w środku, nie zmniejszyło się za bardzo. Muszę to posprzątać.
Do patelki.
Wlewamy 3/4 litra wody. Do tego dajemy płaską łyżeczkę soli oraz płaską łyżeczkę, pół łyżeczki cukru. Nie przesadzajmy z cukrem. Można potem dosłodzić, można potem dosolić. I pieprz cayenne. Tego pieprzu cayenne polecałabym na początku pół łyżeczki. Ja sobie daję tak troszeczkę więcej niż pół, prawie całą. Wodę tą stawiamy oczywiście na palnik, przykrywamy pokrywką, wprowadzamy do zagotowania. Po przykryciu patelki pokrywką, gdy woda się zagotuje, odkrywamy i wrzucamy mięsko na wodę, tak jak pulpety. Woda się gotuje na sosik. I teraz bierzemy nasze obtoczone w mące mięsko i wrzucamy na gorąco, na gotującą się wodę. Nie przejmujemy się, jeżeli tej mąki jest za dużo, bo właśnie ta mąka spowoduje, że nasz sosik będzie miał fajną taką konsystencję. Nie będzie taka woda. Nie trzeba będzie zasmażki, bo przecież nie wolno nam robić zasmażki. A mięsko będzie w środku soczyste i nie zrobi się suche. Mniejsze się nie zrobi, nie skurczy się. Tak to wygląda. Nakrywamy pokrywką. Możemy delikatnie przemieszać.
Nakrywamy na chwileczkę pokrywką. Jak się zagotuje, zmniejszamy palnik. W międzyczasie kroimy sobie warzywa. Pokryweczkę uchylamy, zmniejszamy na połowę, czyli na piąteczkę i zaraz pokażę Wam, co dalej robię.
Paprykę pokroiłam.
Dosyć grubo. Wrzucamy najpierw paprykę do sosu i przykrywamy pokrywką. Po jakimś czasie, gdzieś po maksymalnie 10 minutach, wrzucamy cukinię z pokrojoną notką pietruszki. Jak widać, sosik się robi. W międzyczasie pokroję cukinię. Takie połóweczki. Nie za cienkie, bo właśnie urok tego dania polega na tym, że czuć tą cukinię. I pamiętajcie, że jeżeli ktoś ma nietolerancję histaminy, to musi mieć produkty świeże, tylko raz podgrzane. Nie, raz ugotowane, nie może mieć podgrzewanych. Tak? Nie może być nic podgrzewane. Wszystko świeże. I pietruszka, bo w tych daniach nie można dodać cebuli, innych przypraw, ja bynajmniej nie mogę. Czosnku, który bardzo lubiłam, ponieważ wiem, że czosnek podnosi histaminę. Cebula, no na razie dla mnie cebula, młoda cebula, niektórzy mówią zielona cebulka, od jakiegoś czasu zaczęłam ją jeść, ale przedtem nie mogłam. Także jeżeli uważacie, że możecie ją wdrożyć, bo to jest po prostu, na jakiej zasadzie to działa, to trzeba po prostu próbować, eksperymentować na własną odpowiedzialność, słuchać się rad osób, które się na tym znają. I jeżeli wprowadzacie coś do swojego jadłospisu, to tylko jeden produkt jednego dnia, żebyście wiedziały, że to właśnie po tym produkcie. Ja sobie jeszcze pokroiłam właśnie ten gruby szczypior i ja sobie go dodam, bo ja mogę. Ale Wam nie polecam, jeżeli dopiero zaczęliście się borykać z tym schorzeniem, a jeżeli już jakiś czas to trwa, to poprawi to smak dania.
Dobrze, możemy dodać już cukinię z pietruszką, z natką pietruszki i zostawiamy to pod przykryciem 15 minut. Potem próbujemy i trzeba też pogotować, nie tylko podusić, pogotować tak 15 minut, żeby pokrywka była odkryta, żeby ta woda wyparowała, żeby sosik ładnie się zagęścił. W międzyczasie trzeba spróbować, czy nie dodać więcej soli bądź cukru, już w zależności od własnych upodobań. Ryżyk dochodzi, jest już prawie gotowy. Mogę już nawet włączyć palnik. Dla Was pokażę, jak to wygląda. Nie wiem, czy nie zaparowało, ale chyba coś żeście widzieli. I ja już sobie ten palnik wyłączę, bo on ładnie wyglądał. Niech on sobie dojdzie. Na koniec, jak już się to pogotuje, czyli tak za pół godziny, dać należy łyżkę masła, żeby to było jeszcze trochę bardziej treściwe. A na samym końcu już na talerzu polać olejem na zimno tłoczonym, jakimś takim neutralnym, żeby właśnie ten smak był wyczuwalny dania, a nie oleju. Ja polecam olej sezamowy. Olej lniany na przykład jest dla mnie za bardzo wyrazisty, ale to już każdy według swojego uznania. I można też posypać przykładowo sezamem, bo tutaj polecam olej sezamowy i sezam, ponieważ one w tej diecie nie szkodzą. Bynajmniej mi. I tak to danie całe zaprezentuję za chwileczkę u Was, a u mnie za pół godziny. Pora nakładać. Zobaczmy jeszcze, jak sosik wygląda, zanim go nałożymy. Nie dodawałam mąki, niczym nie zagęszczałam. Naturalnie się zagęścił. Zamieszamy jeszcze i nakładamy. Tak się prezentuje danie. Jest to jedna porcja. No, z patelki połowy nie ubyło. Tak skromnie nałożyłam. <laughs> Dla Was spróbuję mięsko. Zobaczcie, jakie jest fajne.
Smaczne. Polecam. Spróbujcie. Jeżeli macie alergię na którekolwiek z warzyw, pomińcie. Smacznego. Pa, pa.